Dzisiaj mocno przysiadłem przy mojej książce Historia Polski bez mitów, no bo już faktycznie trzeba by powoli zmierzać do konkluzji, żeby ta książka wreszcie powstała, żebym już mógł ją wygładzać, także loguję się dopiero teraz i zaraz Wam opowiem też o kilku książkach. Wiem, że teraz pora jest późna, ale sobie obejrzycie rano albo jutro wieczorem o kilku książkach, z którymi miałem styczność dzisiaj, plus jeszcze jedna taka ciekawostka łacińska. Ale to w każdym razie przysiadłem mocno przy tych książkach, no i dopiero teraz się loguję. No i właśnie wow, widzę, że naprawdę przybywa, przybywa Was coraz więcej, patronowie, także patroni, także przeczy- dziękuję Wam serdecznie i jest Was już dziewięćdziesięcioro dwoje, także prawie setka patronów. No kurczę, flaczek, nieźle, naprawdę fajnie, bardzo się cieszę i wzorem lepszego komentatora wszystkich Was tutaj przeczytam, dziękując Wam oczywiście. Także dziękuję Pawłowi, Maćkowi, Przemysławowi, Piotrowi, Krzysztofowi, Arkadiuszowi, Alanowi, Marcinowi, Radkowi, Tomaszowi, Tomkowi, Arkowi, Rafałowi, Arkadiuszowi, Łukaszowi, Wolnej Przestrzeni, <laughs> Łukaszowi, drugiemu Łukaszowi, albo może już nawet trzeciemu, Marcinowi, Maciejowi, Michałowi, Pawłowi, Katarzynie, Marcinowi, Jakubowi, Marcinowi. O, to jest, aha, to jest, jakoś tak się podwójnie zrobił Marcin i Jakub, no nie wiem jak to działa. Ignacemu, Przemkowi, Filipowi, Michałowi, Szymonowi, Wiktorowi, Pawłowi, Sebastianowi, Pawłowi, Jakubowi, Norbertowi, Merlin, <laughs> Maciejowi, Marcinowi, Piotrowi, Arkadiuszowi, Jakubowi, Marcinowi, Lidii, Ludwikowi, Tomaszowi, Grzegorzowi, Piotrowi, Karolowi, Mariuszowi, Marcie, Michałowi, Patrykowi, Pawłowi, Pawłowi, Jakubowi, Sebastianowi. Nie, coś chyba źle tutaj e, zrobiłem. Nie, no chyba dobrze. A, chyba już wiem. Już wiem, źle to zacząłem czytać <laughs> chyba. A może dobrze? A sam już nie wiem. Dobra, czytam dalej, bo już tam <laughs> najwyżej ktoś będzie wymieniony dwukrotnie. Już to nie problem chyba. Czyli na Merlin skończyłem chyba. Maciejowi, Marcinowi, Grzegorzowi, Emilowi, Martynie, Robertowi, Dariuszowi, Markowi, Pawłowi, Beacie, Patrykowi, Sebastianowi, Mateuszowi, Michałowi, Dariuszowi, Przemkowi, Hechusiowi, Krzysztofowi, Michałowi, Damianowi, Helplesowi, Krzysztofowi, Piotrowi, Hubertowi, Konradowi, Piotrowi, Kamilowi, Kasi, e, Krzysztofowi, Ewie i Jakubowi. Nie wiem czemu niektórzy chyba zostali ze dwa czy trzy, dwie czy trzy osoby zostały wymienione chyba kilkakrotnie, ale to już ze dwu czy trzykrotnie, ale to już nie moja wina, tylko program tak tutaj to ustawił. <laughs> Także to chyba nie problem. W każdym razie e, tak, trochę tak jak w kościele na Zaduszkach, o ile jeszcze pamiętam. Dobra, w każdym razie dzięki bardzo i za chwilę będą ciekawe rzeczy, mm, które są związane w większości z tym, co z pracą dzisiaj nad książką Historia Polski bez mitów, z wyjątkiem jednej książki, która jest taką ciekawostką specjalnie dla Was, bo myślę, że nie znacie tej książki, a może Was zainteresować. Wszystkich, którzy mają, interesują się łacińskimi sprawami, ale to za chwilkę już w innym stroju.